Cześć, siemanko ziomeczki, ja jestem cribson i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Oczywiście przede mną stoi MrCool. No i co, na starcie możecie koniecznie zasubskrybować kanał oraz zostawić łapeczkę w górę.
Hejo!
Jest to dla nas mega ważne i będziemy się cieszyć, jeżeli będzie ich jak najwięcej.
Dokładnie, zostawcie jakąś fajną liczbę łapek, zostawcie jakąś fajną liczbę subków, bo to też ostatnio jest bardzo ważne, co nie?
Tak, no i zapytacie się pewnie, co robimy, a dzisiaj właśnie zrobimy sobie challenge'ik od Inara, tak, postanowiliśmy, że go nagramy.
Czy po tytule już mogliście się domyślić, że dzisiaj będziemy sobie budować domki w 5 minut.
Dokładnie tak, także myślę, że możemy przejść już do swoich połów.
Ja myślę, że odcinek będzie taki krótki, ale treściwy i bardzo fajny.
Którą wybierasz połowę? Dobrze, także ja biorę tą połowę, nie wiem.
Będzie wam się miło oglądało. Możecie jeszcze w komentarzu napisać.
Kto lepiej wypadł?
Dokładnie tak. Nie no, myślę, że będzie ankieta, bo ja jednak jestem...
Z fanem ankiet.
Teraz proszę na mnie przybliżenie.
Dobrze.
Ja jednak jestem pewien, że ja wygram z Cribsonem, żeby tam...
O, oczywiście.
Także proszę was, widzowie, jeżeli jesteście moimi widzami, ja chciałbym osiągnąć cel. Ja zwycięzcą będę, jeżeli w ankiecie dostanie 10%. Także no. <laughs> Tyle ja mogę powiedzieć, że wygrałem z Cribsonem.
Dobrze, dobrze. Jak będzie miał 10%, to wygrał ze mną. Okej, dobra. To co, lecimy, zaczynamy. Ja ogólnie planuję zbudować coś modernie.
Ja polecę w takim...
Coś starszego. I co, gotowy jesteś?
Tak.
3, 2, 1.
2, 1, start.
Zacznijmy zatem. Start.
Okej.
Okej, także zaczynamy sobie budować. Domek ma być też do zbudowania na survivalu, z tego co wiem.
Tak.
No, chyba tak.
Oj, to modern to takie trochę bardziej wymagające.
No cóż, bywa. Bywa, bywa.
Ale to się nie przejmujemy się tym.
Tu pyk, pyk.
Najgorsza jest ta presja czasu, która wymusza na ciebie popełnienie jakiegoś błędu.
Oj.
I zbudowaniu domku na dwa.
Cały domek to błąd.
Ojej.
Pyk, pyk, pyk.
Z takim pozytywnym nastawieniem możemy iść dalej.
Oczywiście.
Nie, tak serio to kurczę. Ja zrobię już podmurówkę.
O, szybki jest chłopak, widzicie? Jak się stara.
Także lecę z tempem sprintera. A i żeby jeszcze bajda było, nie możemy używać komend z World Edita.
Tak, dokładnie tak. To jest też kolejny wymóg.
Ani innych modów i komend, które by nam pomagały. Dobra, lecimy, słuchajcie.
Dokładnie tak. Dobra, tu cyk.
Jeżeli ten domek mi teraz za wysoki nie wyszedł.
Tu cyk, cyk.
Bo on będzie dość miał niski dach, więc też sam w sobie za wysoki nie może być. Będzie trochę śmiesznie wyglądało.
Ja tylko chciałem dodać, że pierwsza minuta już minęła.
No to dobrze.
Cyk.
Na spokojnie, myślę, że będzie można go nawet dopieścić tak trochę.
Mówisz?
Trochę w budowaniu pogubiłem.
A tu zrobię coś takiego.
Nie, dobrze. Jest wszystko ok.
Pyk.
Pyk, pyk, pyk.
Ej, no normalnie, normalnie.
Oczywiście polecam zobaczyć, jak Inar sobie poradził z tym wyzwaniem.
Oczywiście. Dobrze. Teraz nie wiem, czy zrobić na 4 czy na 3.
Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach. O.
Dobra. Zaszaleję, zrobię na 4.
Ja nie mogę, ty wariacie.
<laughs> Przez co teraz stracę kolejny czas i potem wyjdzie, że złą decyzję podjąłem.
Że jednak nie zdążyłeś. I nagrywamy po raz 10. Znaczy po raz pierwszy.
Dokładnie tak. Dokładnie taki jest plan.
Tak jest w planach. Dobra, dobra, niech tak będzie, niech tak będzie.
Tak jest w scenariuszu.
Uhuhu.
Ojej.
Mocne, mocne słowa.
Ojej, ale nie mogę coś trafić, dobra. Wiecie, jest już piątek, tak dzisiaj jest piątek? Tak dzisiaj jest piątek.
Tak.
Późno.
Podobno słyszałem, że przed nagraniem trochę amolku zażyłeś. Czy to prawda?
Nie, to nie jest prawda.
<laughs> Nie, to nie jest prawda.
Ja słyszałem, że podobno niedługo ma być koniec świata.
Tak?
Kolejny, no coś widziałem. Jakaś kolejna Okej, jakaś kolejna asteroida się do Ziemi zbliża.
2,5 minuty już minęło jak coś. Więc też to słyszałem. Napiszcie w komentarzu, ile końców świata przeżyliście koniecznie.
No. Przeżyliście. Mamy już sporo.
No, trochę już ich było.
W tym roku chyba na feriach był koniec świata. No, w tym roku na feriach był koniec świata.
No, był niezły.
Nawet sobie pisałem z jedną osobą, że szkoda, że nie ma końca świata.
O Jezu.
<laughs> O nie, najgorzej.
Dobra, ja już mam generalnie prawie cały domek.
No to świetnie.
Bo modern jest bardzo szybkim stylem. Szybkie auta, szybkie fury.
No, cieszę się, że cribson już kończy.
Cieszysz się moim szczęściem?
No, a teraz ja mam trochę problem, może ja nie zdążę.
O nie, 2 minuty masz.
A, to dobrze.
Żartowałem minutę.
A, nie.
Nie no, 2 minuty masz.
Nie żartuj sobie tak brzydko, cribson.
Dobrze, już nigdy tak nie zażartuję. Halo. Dobra, policja.
Żartujesz, okej.
Szyby. Szyby zrobimy sobie z tego.
Okay. Coś takiego.
Pyk.
Tutaj będzie wejście.
Tu. Pyk.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Pyk, pyk.
Okej, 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 okej.
Pyk.
Dobrze, wszystko jest sztos, wam powiem. Powiedz, jeszcze zostało z minuta.
No, zostało minuta 20.
No to w sumie pięknie, ślicznie. Dobrze, teraz trzeba jeszcze określić wejście. Tutaj będzie wejście. Okej, dobrze, tutaj będzie drzwi. Okej, okej, okej. Jeszcze pod dach podciągnąć. Tutaj sobie na przykład po okienku damy.
O, ciach.
Cudownie.
Ja z oknami będę musiał się wyrobić, bo zawsze z tym mam problem.
Oj. Dobrze, trzyma za ciebie kciuki, cribson.
Co?
Trzyma za ciebie kciuki.
A dziękuję, dziękuję.
Boże, chciałem być miły, a ten się pyta co, ja nie mogę.
Nie, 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 takie zrozumiałem, coś tam trzymam, coś tam, coś tam. Jezus Maria. Znowu mi zło wróży.
O co ci chodzi, człowieku, tak? Okej.
No właśnie. Też miałem podobną rozkminę. Pyk, pyk, tutaj coś takiego.
Okay. Coś takiego.
Tutaj sobie zrobimy też takie okienko.
Takiego, coś takiego.
Zostało 30 sekund generalnie.
Coś takiego, dobrze. Dobra, czyli teraz możemy dać Coś takiego. Okej. Wszystko pod kontrolą. Okej. Dobrze, coś takiego. Takiego.
Pyk. I zostało... Już!
Takiego. Jeszcze drzwi wstawię, okej?
Okej, dobra, ja też już skończyłem.
Wow, ale to nagle te 20 sekund szybko minęło.
Wow! No, co nie? Wow! Widzę, że kozacki ten domek wyszedł.
Wow, cribson w szoku. Przecież jak Damian ma taką zarazem troszeczkę kolistą bryłę.
No.
Gdybym zdążył, to byłoby wyższe.
Trochę tak. Trochę ma za niski dach na pewno.
To było, no wiem, to byłoby wyższe, co nie? To by było na przykład coś takiego, co nie? Wiesz, o co chodzi, że to po prostu było jakby bardziej kwadratowe.
No, dokładnie wiem, o co ci chodzi.
Ale myślę, że nie no, nie jest taki zły.
Jest spoko, naprawdę jak na 5 minut, nie wiem, jak ty to zdążyłeś 5 minut zrobić.
Dość mis... Jezu, dziękuję. Troszkę był stresik.
Okienek nie ma i strasznie mało miejsca w środku.
Jak nie ma okienek? Ma okienka.
A no tak, ma okienka.
Bardzo.
Głównie z tamtej strony. Ile jest miejsca w środku? Też nie jest tak mało, dobra. Fajny, fajny, podoba mi się.
Nie no, w sumie mógłbyś tutaj coś urządzić.
Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, mi się mega podoba.
<laughs> Cribson, co ty robisz? Ej, ale bez kapy.
Nie mogłem trafić.
Mógłbyś tutaj coś urządzić teoretycznie.
No, gdyby trochę dach był wyższy o te dwa klocki czy coś.
Nie no, wysoki jest, patrz.
W ogóle. W sensie, no.
A, w środku, dobra, rozumiem.
Znaczy z zewnątrz chodzi mi, żeby był wyższy.
Tak, mówię, że w środku jest okej, dobra.
W środku jest okej, dobra. Teraz chodź do mnie. Come to me.
Okej, zapraszam za... Wow. Wow, wow, wow.
Ja taki modernik zdążyłem zbudować.
Aż się stare dobre czasy przypominają, kiedy to się w modernie budowało, co nie, cribson?
No tak, ostatnio trochę więcej też w modernie.
No, chociażby zapraszamy na live, bo tam jest nasz projekt budowany.
No, modernistyczny.
Dokładnie, cribson tam się czuje jak ryba w wodzie.
Tak.
Ma to w ogóle gdzieś wejście, czy nie ma? No nie ma.
No, nie potrzebuję wejścia.
Nie, ale bardzo fajny modern. Jeju, ej, naprawdę.
Miało być wejście tu, ale nie mogłem znaleźć drzwi w ekwipunku w krótkim czasie.
Co? Jak dla mnie troszeczkę, znaczy oczywiście nie narzekam, tylko trochę paleta jest taka bardzo jednolita.
Może trochę tak,
U, ale na shaderkach pięknie wygląda, powiem ci. Bez shaderów, to znaczy bez shaderów też, czy co? Ale nie, przekozak.
ale chodzi głównie o to, że po prostu moderny mają taką dosyć jednolitą paletę.
No wiem. Ale nie, bardzo, bardzo ładny domek.
No i ogółem zagłosujcie w ankiecie.
Mega mi się tutaj to drewno podoba, jakby to taka, jakby taka brama i w ogóle, co nie?
Zostawcie subskrypcję na kanale. No i co?
Łapkę w górę.
Łapkę w górę.
Widzimy się na kolejnych odcinkach, oczywiście widzimy się też na live'ach, także do zobaczyska, bye!
I pa pa! Pa pa! Elo!